Mamy duży deficyt kadry medycznej. To nie tylko lekarzy, ale teraz przede wszystkim szpitale narzekają na brak pielęgniarek, a Akademia kształci właśnie pielęgniarki i położne. W tym roku będą pierwsze absolwentki naszej współpracy. Nabór już jest większy, 50 słuchaczy. Oprócz dotacji na prowadzenie kierunku fundujemy też stypendia w wysokości 1200 zł miesięcznie. Mamy 122 umowy podpisane, więc widać, że jest duże zainteresowanie, ale również determinacja pracy w regionie lubuskim.
Umocnimy pozycję pielęgniarstwa, czyli tego pierwszego kierunku, i ratownictwa, którego absolwenci niesamowicie są oczekiwani w środowisku nie tylko medycznym, bo również i służby mundurowe oczekują na naszych absolwentów. A wzmocnienie pozycji to jest szansa na dalszy rozwój, czyli na kolejne kierunki, tak jak już mówiłam wcześniej, przede wszystkim medycyna laboratoryjna.
To jest takie wyzwanie, żeby jednak tworzyć nowe miejsca. To są dosyć kosztowne miejsca. Myślę, że samorząd województwa będzie wspierał kształcenie pielęgniarek. Kiedyś to kształcenie odbywało się też na poziomie średnim i nasze szkoły medyczne również kształciły w zakresie pielęgniarstwa. Teraz wyłącznie licencjaty, później studia magisterskie, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w naszych szkołach medycznych stworzyć dla uniwersytetu i dla Akademii z Paradyża też dodatkowe miejsca dla nowych słuchaczy, skoro jest takie duże zapotrzebowanie.
Ważne, żebyśmy kształcili bardzo dobrze, żeby osoba, która potrzebuje pomocy medycznej, diagnozy, leczenia, ratunku, czuła się bezpiecznie w obecności medyka. I taką misję chcemy wypełnić.